Mimo wakacji i panujących ostatnio upałów, frekwencja w Mistrzostwach Legionowa w koszykówce trzyosobowej dla amatorów dopisała.
Jeszcze raz piłka z boku.
Zawody odbyły się pod patronatem Urzędu Miasta.
Ok, zapraszam do ustawienia.
Współorganizatorem był Klub Sportowy Legion Legionowo.
Jeżeli chodzi o środek wakacji, o tak piękną pogodę w, w sobotę, tak podczas weekendu, to frekwencja jest naprawdę wysoka. W sumie dziesięć zespołów w pięciu kategoriach wiekowych.
W kategorii Open mężczyzn wygrała drużyna Trzej Muszkieterowie w składzie Marcin Owczarczyk, Tomasz Hołociński i Łukasz Zakrzewski. Drugie miejsce zajął zespół Piecaki, czyli Tomasz Gortat, Przemek Pielak i Kacper Rogowski. Na trzecim miejscu została sklasyfikowana drużyna Jedzmy Polskie Jabłka, którą tworzyli Rafał Pachnia, Kuba Osypiuk i Artur Skowroński. Agatościeki okazały się najlepsze w kategorii Open Kobiet. W zwycięskiej drużynie wystąpiły Patrycja Górska, Agnieszka Kiełpińska i Pola Dymochewicz.
Drugą rundę, z tym, że czas gry będzie krótszy, będziemy grali po sześć.
Z kolei kategorię dziewcząt do lat piętnastu wygrał zespół Aloha, w którym grały dwie zawodniczki, Weronika Otłowska i Magda Milewska. W kolejnej kategorii drużyn do lat piętnastu pierwsze miejsce wywalczyli Mateusz Malechowski, Rafał Czerwiński, Dawid Grabos, czyli ekipa Czerwone Boisko. W kategorii chłopców ze szkół podstawowych najlepsi okazali się zawodnicy z zespołu O M G, który zagrał w składzie Jakub Trusiak, Krzysztof Klejment i Bartosz Komuda. Już niedługo miłośnicy koszykówki trzyosobowej będą mieli okazję znów stanąć w szranki. We wrześniu, jak co roku, wystartują rozgrywki Grand Prix Legionowa.